Zostałem pozostawiony na weekend z, z hipotezą, z, z hipotezą diagnozy, która była druzgocąca po prostu i pożegnałem się z życiem właściwie. Dotknąłem istoty w ogóle życia, te, jakby tego, czym ono jest, będąc na przykład w szpitalu e, po operacji, tak, po operacjach takich, no kilku właściwie, ale jedna była taka szczególna, dlatego że e, no zostałem, zostałem pozostawiony na weekend z, z hipotezą, z, z hipotezą diagnozy, która była druzgocąca po prostu i pożegnałem się z życiem właściwie, nie wiedząc o tym, że to jest tylko hipoteza, że jakby lekarze...
Po, po... Czyli zostawili cię z jakąś informacją, nie pomagając ci w sensie, jak sobie z tym nawet radzić?
Tak, tak, tak. No, ja po prostu nie wiedziałem, jak to, jak to funkcjonuje, że, że lekarz jakby w drodze dochodzenia do tego, co ci jest, przed, musi przedstawić ci na pewnym etapie swoje wyniki pewne, gdzie jakby co już odkrył. No i mnie zostawiono po prostu na weekend z taką hipotezą, która była dość hardkorowa, że mam po prostu guza w głowie, no i, no i po prostu pożegnałem się, że tak powiem, z życiem, tak jak wspomniałem, i, i wtedy tak naprawdę doświadczyłem czegoś, co wcześniej czytałem w książkach albo widziałem w różnych dokumentach, że, że dotknąłem jakby istoty życia. Jakby poczułem samo w ogóle życie, samo flow, jakby, ponieważ zobaczyłem, że na, na pewnym etapie mój umysł nie ma najmniejszego znaczenia, jakby nie ma znaczenia to, co ja myślę, to, co mi się wydaje, to, kim jestem i tak dalej. Tylko jakby zacząłem widzieć, że to życie samo płynie we mnie po prostu. Te procesy zachodzą. Czułem się najbardziej spokojny w całym swoim życiu.
Wtedy w ten weekend?
Tak, tak.